Dzień dobry, witam Państwa serdecznie. Dzisiaj mamy dwudziestego piątego czerwca i zakończenie roku szkolnego. Skończył się rok szkolny, bardzo trudny dla nas wszystkich. Rok szkolny, który przebiegał w czasie pandemii. Było nauczanie zdalne, było to trudne dla wszystkich, dla rodziców, dla nauczycieli, dla dzieci, dla nas również. Staraliśmy się wspierać szkoły. Chciałbym właśnie z tej okazji podziękować wszystkim nauczycielom, pracownikom obsługi, wszystkim pracownikom, którzy wspierają oświatę i tak samo rodzicom i dzieciom za ten rok szkolny, za ten trudny rok szkolny, który przechodzi już do historii. Możemy się teraz cieszyć osiągnięciami, sukcesami, ale przede wszystkim tym, że to już jest za nami. Już zakończenie roku szkolnego było takie jak kiedyś. Spotkaliśmy się w szkołach, przed szkołami, mogliśmy świętować ten czas. Także bardzo wszystkim dziękuję za pomoc i wsparcie, rodzicom też, którzy wspierali szkołę, wszystkim radom rodziców chciałbym podziękować właśnie i też właśnie pracownikom samorządowym, radnym, sołtysom, wszystkim, którzy przyczynili się do tego, żeby szkoły funkcjonowały dobrze, żeby ta nauka mogła się odbywać, żebyśmy w, jakiejś, w tej, w tej trudnej sytuacji poradzili sobie z tym. Bardzo wszystkim dziękuję. Chciałbym też właśnie wszystkim życzyć miłych wakacji, dobrych, takich bezpiecznych, żeby wszyscy odpoczęli, zbierali siły do nowego roku szkolnego, bo przed nami być może nie wiadomo, czy trudny, czy łatwy ten rok nadchodzący będzie. Ta rzeczywistość pokazuje nam, że niczego nie możemy być pewni. A więc zbierajmy teraz siły, odpoczywajmy. Życzę wszystkim właśnie tych bezpiecznych wakacji, żebyśmy się spotkali po wakacjach wszyscy razem. Chciałbym też podziękować dyrektorom szkół za współpracę, ponieważ ten, ten rok szkolny też był dla nas trudny pod względem takim finansowym. Wiemy, że te wydatki na oświatę rosły. Pracowaliśmy nad tym i na Komisji Oświatowej, później w urzędzie i za nami jest etap e, zatwierdzenia arkuszy organizacyjnych dla szkół na przyszły rok szkolny. Szukaliśmy tutaj oszczędności, co było trudne dla nas wszystkich, ale dyrektorzy szkół podeszli ze zrozumieniem, myślę, że nauczyciele też. Udało się wygenerować pewne oszczędności i myślę, że możemy ten nowy rok szkolny rozpoczynać z taką ufnością, tak, po, po wakacjach będziemy go rozpoczynać z tą myślą, że jednak pewne oszczędności powstały, że podjęliśmy taką współpracę i to myślę, że dobrze rokuje na, na te przyszłe lata. No, rok szkolny to jest też, no, skończył się rok szkolny, zaczynają się wakacje, ale nie dla wszystkich, bo my tutaj w samorządzie, właśnie w urzędzie będziemy pracować teraz w okresie wakacji. Szkoły będą malowane, odnawiane, tak, będą są też inwestycje realizowane, tak jak na przykład w zespole placówek oświatowych w Porębie trwa jeszcze remont kuchni i właśnie będzie, będzie nowa kuchnia, nowa stołówka. Życzę tego sobie i wszystkim właśnie, żeby nam się udało to zrealizować, żeby po wakacjach dzieci mogły jeść smaczne i zdrowe posiłki. I na zakończenie chciałbym właśnie też tutaj no, zdementować pewne plotki, ponieważ tutaj są rozpowszechniane takie informacje, także mamy tutaj takie ważne inwestycje, które prowadzi firma Panattoni w Turzynie i w Trzciance mają powstać duże magazyny, podobne jak, jak centrum dystrybucyjne Lidla.
No wszyscy oczekujemy na te inwestycje. Było o tym, mówiliśmy o tym na sesjach Rady Gminy, na komisjach właśnie. Mieszkańcy podpisane mają umowy, chcieliby już sfinalizować tę umowę, sprzedać tę ziemię, natomiast to nie następuje. Otóż no, Urząd Gminy wydał wszystkie odpowiednie decyzje, zezwolenia, tak? Teraz to leży po stronie właśnie firmy Panattoni. Wiem, że tam trwają dalsze prace projektowe i firma Panattoni no, oczywiście przystąpi do prac z chwilą, kiedy te powierzchnie magazynowe będą już gotowe, kiedy będą najemcy. Tak? Z tego co wiem, to w tej chwili niewielka część jest tych najemców gotowych wynająć te, te, tą przestrzeń magazynową. Ale to jest, no, mamy trudny rok, wiele firm upada, są zatory płatnicze, być może dlatego nie ma zbyt wielu chętnych na wynajem tych hal magazynowych. A to nie ruszy, ta firma, inwestycja nie ruszy, dopóki nie zostaną te, te przestrzenie wynajęte wcześniej, tego one muszą być podpisane umowy, więc trzeba tu uzbroić się w cierpliwość i tak jak mówię, to już są czynniki zewnętrzne, niezależne od nas. Tutaj też pandemia niejako przeszkodziła tym wszystkim sprawom, długo się toczyły pewne procedury. No i teraz musimy być cierpliwi, żeby znaleźli się właśnie, żeby znalazły się firmy gotowe wynająć hale magazynowe, wtedy ta inwestycja ruszy. Życzę tego tak samo wszystkiego, żeby to się rozwijało sobie i wszystkim mieszkańcom. Dziękuję bardzo za uwagę. Życzę jeszcze raz wszystkim bezpiecznych, spokojnych wakacji, żebyśmy wszyscy mogli odpocząć i nabrać sił do nowych zadań, jakie czekają nas po zakończeniu roku, po zakończeniu, przepraszam, wakacji, kiedy rozpocznie się nowy rok szkolny. Dziękuję bardzo za uwagę.